Cześć, witam Was w kolejnej części wyprawy do Ameryki. Michał za kamerą, ja na klifie. Powiem Wam, miejsce, jakie znaleźliśmy, no przechodzi najśmielsze oczekiwania. Widok piękny się tutaj rozpościera, ale zanim o tym miejscu, bo powiem szczerze, no nie mam dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o to miejsce. Jakby jesteśmy gdzieś w Virginii, nie ma tu zbyt wiele osób, chociaż trafiliśmy też na innych, powiedzmy, podróżników, rodzinka. I wiecie co? Skończyliśmy poprzednią część w Waszyngtonie. Zmagaliśmy się z zdobyciem auta. Jeśli jesteście ciekawi, jak to poszło, to możecie zerknąć na poprzedni materiał. Natomiast w tym filmiku będziemy jechać dalej. Jutro jedziemy do Północnej Karoliny. Mamy już samochód, starą Hondę z rocznika 2000. No i nią będziemy próbować dojechać aż do San Francisco. Także zapraszam do oglądania. Dzisiejsza noc gdzieś w tym lesie, najprawdopodobniej na polu kempingowym, dlatego że w Ameryce mamy wiele zagrożeń. Są niedźwiedzie, są... Nie wiem, co jest poza niedźwiedziami, tak szczerze, ale może Michał mi podpowie, bo widzę, że gryzie się w palec. Czy chciałbyś coś powiedzieć?
Poza niedźwiedziami jest Poison Ivy. Słuchajcie, jest Poison Ivy i są takie robaki, które wchodzą wam pod skórę i podobno są niebezpieczne. Podobno. Nie wiadomo, ale spotkaliśmy typka, który biegał, jest wolontariuszem i powiedział, żebyśmy uważali na niedźwiedź, bo niestety ludzie zostawiają jedzenie i to te niedźwiedzie przyciąga. Same w sobie nie są groźne, ale wiadomo, jak wyczują zapach przetworzonego i niespożytego jedzenia, no to wiadomo, że przyjdą.
A o co chodzi z tymi robakami?
Z robakami? No nie do końca wiem, bo powiedziała nam to nasza przyjaciółka jeszcze w Nowym Jorku, że one podobno wchodzą tutaj pod skórę i później jest zakażenie.
No tak, ale... Słuchajcie, zostaliśmy ostatecznie tutaj niedaleko klifu na hamaczkach. Jest 5:30 i całkiem elegancki wschód słońca. Obejrzymy. Zrobimy jeszcze parę pompek na rozgrzewkę, choć powiem szczerze, że noc była wyjątkowo ciepła. Jedyne co tutaj trochę wieje, ale zaraz się zbieramy i wracamy do samochodu. Słuchajcie, wracamy do auta i taka ciekawostka, idziemy jednym z najdłuższych szlaków na świecie w ogóle. Apalaski szlak pieszy, prawie 4000 km długości, ciągnie się wzdłuż wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, także też jest tutaj coś ciekawego do zobaczenia, jeśli chodzi o góry, no ale wiadomo, każdy liczy, tak jak i też my, na to wschodnie wybrzeże i będziemy tam chcieli jak najszybciej się dostać. Dochodzi godzina 19, słuchajcie, dojechaliśmy do Karoliny Północnej, czyli po porannym hajku zeszliśmy. Niestety nie pokazałem auta jeszcze, bo jest ciekawa maszyna <laughs> i o niej trzeba trochę opowiedzieć więcej. Natomiast 3-4 godziny jazdy i jesteśmy na miejscu. Tutaj dzięki gościnności mojej koleżanki możemy zostać na noc i dwa słowa od niej. <laughs> Michał bawi się kamerą, widzę, ale podejrzewam, że to jest ok. Mam nadzieję, że wybaczycie mu.
Okay, we're visiting now Gracie. She's living here, and I would like to ask you where we are actually.
We're in Boone, North Carolina, and Moses Cone Park at the Fire Tower. The beautiful view of the Blue Ridge Mountains.
Yeah, you can do the round, Mike, to show the view.
Yeah, falling.
It's a really beautiful city. And I got to know Gracie in Hong Kong, and it's really nice to have the chance to meet now in the States. I hope you visit Poland one day.
Yes, definitely.
Other than that, is there anything you'd like to share?
I'm excited to host them tonight and to have them somewhere comfortable to
Yeah.
That was fake.
sleep,
That was fake. <laughs>
and I'm just excited to have adventures. Yeah.
Hear them snore.
Oh,
Luckily we have another place to stay. 2 nights camping, previous nights, and tonight proper rest.
Yes.
Yeah, Kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje tyle.
So. Yeah, Gracie, where are we?
We are at the Guy Ford River spot. It's very popular among students and everyone in Boone.
But the student semester has finished, so there is nobody here and we could enjoy the place.
All to ourselves. Yep.
Yeah. Witam kolejnego dnia. Słuchajcie, wybraliśmy się, a raczej zostaliśmy zabrani przez Gracie i jej współlokatorkę nad rzeczkę. Popływaliśmy i powiem wam, że no miejscówy tutaj są niezłe. Nie spodziewałem się czegoś takiego na wschodnim wybrzeżu. Wracamy do auta i lecimy dalej. Słuchajcie, Gracie nas zaprosiła tutaj do takiej lokalnej knajpy, chociaż to wydaje mi się, że jest sieciówka, ale zobaczcie sami, jaki tu jest klimat. No i dostaliśmy coś takiego, kosztowało to $20, tylko trzeba pamiętać, że tu się dolicza podatek i doliczają sobie też napiwek, więc nie wiadomo, ile się zapłaci, ale wygląda to dobrze. Jest kiełbaska, jest mięsko, są żeberka i do tego coś takiego, coś takiego. Nie wiem, co to jest, chętnie bym wam opowiedział, ale naprawdę czas się doedukować z tym. No na pewno coś w kukurydzy, Michał spróbował. Powiedz nam, Michał, jak to smakuje.
Nie mam pojęcia, czym to smakuje.
No nasączone olejem, ale niezłe. No i coś takiego jeszcze, to też zrobię test od razu. Smażone ciasto, ale dobre. O, mac and cheese.
You guys want?
That's very American thing.
That's a real American cheese.
No i Michał?
Try it.
Should I?
Yeah.
Okay.
That's good, I like it. Dobry. Dobry mac and cheese, bo słuchajcie, ostatnio kupiliśmy w markecie.
Ooh.
Chcieliśmy sobie sami zrobić, no i wyszła totalna katastrofa. <laughs> And American fries.
Awesome.
Thanks. Przeszliśmy się tutaj na stadion. Gracie, maybe you would like to explain what is it all about and why is it important in American culture?
Yes.
Why every...
We are at Kidd Brewer Stadium, also known as The Rock. And this is the home of App State's football team.
The Rock.
If you see over there, there's the hill where the students always sit, and you can see there's a path from sliding down on their stomachs in the rain. Very fun. Over here is where the student section is, and this is the field where they play. App State is a well-known football team in the Sun Belt Conference, and I don't miss a game. That's all I'll say.
No.
To listen to, so.
It's too good to be true.
Amerykański futbol, bardzo ważny sport na amerykańskich uczelniach. Jak widzicie, jesteśmy na stadionie. Co tydzień odbywają się tutaj mecze, studenci kibicują, schodzą się ich tysiące. Jest to wielka część ich identyfikacji, można wręcz powiedzieć, i wielkie przywiązanie. My natomiast dzisiaj bawimy się w frisbee, no bo <laughs> futbolu amerykańskiego nie znamy, ale porzucać dyskiem można. Cześć, słuchajcie, dobija drugi tydzień równo naszej wycieczki w Stanach Zjednoczonych. Ostatnie 2 dni spędziliśmy u Gracie. Powiem szczerze, chyba jak do tej pory najlepsze doświadczenie, moim zdaniem, najbardziej amerykańskie. Było świetnie. No i co? No i dzisiaj wyjechaliśmy, jedziemy w kierunku Atlanty i później Nowego Orleanu, czyli już nad Zatokę Meksykańską. Natomiast co wam chciałem dzisiaj pokazać, to jest Costco, tak to się nazywa, czyli taki wielki sklep. Możemy sobie tu gdzieś skręcić w jakąś alejkę. Słuchajcie, towary tutaj są po prostu gigantycznych rozmiarów. Nie ma tu niczego, co byście mogli zjeść naraz praktycznie. Wszystko jest w gigantycznych opakowaniach. No trafiamy teraz na sekcję jogurcików chyba, tak? I co? No i wszystko jest opakowane w wielokilogramowe opakowania. Weźmy na przykład tutaj. Zobaczcie, no od razu są 4 pizze i nie są to małe pizze, tak? Więc tutaj rzadko bywamy raczej w tym sklepie. Czego jeszcze nie powiedziałem, tak mi się przynajmniej wydaje, to to, że dopłaca się podatek, dolicza się podatek na koniec zakupów, czyli jak widzicie tutaj cenę powiedzmy 10 dolarów, to zapłacicie pewnie 10 dolarów i 70 centów, choć nie zawsze, ze spożywką to jest bardzo różnie, natomiast z elektroniką, z tego typu rzeczami W większości tak jest. A, i co ciekawe, jeszcze tutaj zaraz zobaczycie, można testować sobie produkty.
Podejdź, spróbuj od razu.
Tylko że nie wiem, czy pani... A, ma pani, okej. I'm sorry, can I have a try?
Not ready now.
Oh, not yet. Thank you very much. Jeszcze pierożki nie są gotowe najwyraźniej, <laughs> ale... To czemu się, nie rozumiem, o czemu się śmiejesz. W każdym razie o podatku powiedzieliśmy, ceny paliwa jeszcze, bo to jest ciekawe. Tutaj można kupić litr paliwa za, powiem wam, 2,50 na polskie złotówki, więc naprawdę ceny są inne niż u nas. Przy czym normalnie się kupuje w galonach, jeden galon to jest 3,8 litra, o ile mnie dobrze tutaj pamięć nie zwodzi. I galon kosztuje około 3 dolarów, tak? Także ceny paliwa są bardzo przystępne. Dobra, widzimy, że już pierożki są gotowe, bo tak krążyliśmy po tym sklepie, wygłupiając się tutaj, bo naprawdę jest, <laughs> no powiem wam, niezłe jaja są w tym sklepie. Doritosy przed chwilą widzieliśmy kilogram w jednej paczce. Hello. Thanks. Wezmę ci jedne, Mike. I will have one for him. Thanks. Trzymaj.
Bo tak płaci swojemu kamerzyście.
Testujemy. Dobre, powiem wam, smakują azjatycko. Lekko przypieczone. Można by to wziąć. I jeszcze szybkie takie overview, czyli pogląd na ten sklep. Tu jest ciekawa rzecz, bo po wyjściu ze sklepu możecie sobie usiąść, zjeść to, co kupiliście. Przynajmniej my tak zrobiliśmy z Michałem. Większość ludzi bierze tutaj albo pizzę, albo hot doga. Możesz, Michał, pokazać. I są do tego dopisane kalorie. Zobaczcie, za 2 dolary, czyli za 8 zł można kupić loda, który ma 500-600 kilokalorii. Naprawdę te lody są gigantyczne, tak?
Lody?
Tak samo kawałek pizzy. Jeden kawałek pizzy za 2 dolary macie 800 kilokalorii. To naprawdę nie są małe ilości i stąd, wydaje mi się, bierze się ta otyłość. 42% Amerykanów się z nią zmaga niestety. Michał, gdybyś mógł jeszcze tutaj rzucić dookoła tego sklepu, bo uważam, że to jest ciekawe i to nie jest coś, wiecie, wyjątkowego. To jest typowy taki sklep amerykański, powiedzmy hurtowy, tak? No i tyle. I wracamy do auta i jedziemy na Atlantę. Co ja mogę więcej powiedzieć? Naprawdę Stany Zjednoczone jak do tej pory mnie zaskoczyły pozytywnie.
Możesz o polityce zwrotów powiedzieć.
O czym?
O polityce zwrotów.
A, no i większość tych sklepów ma taką politykę zwrotów, że można coś kupić i oddać do 60 dni nawet, do 90.
Tutaj można bez limitu w ogóle.
To Michał mówi, że bez limitu, także no ciekawe, ufają swoim produktom, albo jest po prostu może większa kultura, jeśli chodzi o nadużywanie, albo nie nadużywanie właśnie tego typu polityki.
Słaniać mnie lusterko.
Żywieniowych.
<laughs> Dobra, no.
Oj.
Pytanie.
Bo tam wkurzy się gość. Słuchajcie, pytanie od Jana. Jak się czujecie, jedząc tamtejsze śmieciowe żarcie? No i tutaj odpowiedź jest taka jak wcześniej, nie? No dajemy radę.
No powiem tak, że to śmieciowe żarcie nie jest aż tak śmieciowe. Zjedliśmy jakąś tam pizzę, która była faktycznie obciekała tłuszczem. Skrzydełka, barbecue, takie rzeczy amerykańskie już próbowaliśmy, ale no nie jemy też tego takiego typowego śmieciowego żarcia, raczej sami sobie staramy się przygotowywać, no to jest dobrze, bo się da.
Czy to prawda, że trzeba płacić przed tankowaniem na stacji? Trzeba albo zapłacić przed tankowaniem, albo po prostu wsadzić kartę kredytową i tyle. Wtedy...
Tak, i o, to jest ciekawostka. Ja jak używam Revoluta tutaj, który działa bardzo dobrze, myślałem, że nie będzie działał aż tak dobrze w Stanach, to skasowało mi przed pobraniem transakcji tej już konkretnej 750 zł. 750 zł zablokowało mi kwotę, ale jak zatankujecie, to później od razu się odblokowuje, nawet nie trzeba czekać. To jest instant po prostu, ale faktycznie trzeba mieć więcej kasy, żeby oni mogli zablokować tą kwotę, no bo później z tych 170 dolarów, które blokuje, nawet jak wam zablokuje 40, no to musicie mieć ten jakiś tam bilans większy.
Tak, no i... No właśnie, jak to u was prowadzi, zmieniacie się. No, zmieniamy się. Generalnie jak do tej pory Michał więcej jeździł i co?
Zmieniamy, zmieniamy.
No i fajnie się jeździ, powiem wam, po Ameryce. Troszeczkę długo się czeka na światłach często, ale poza miastami te ulice są fajne, szerokie i co? I mnóstwo pick-upów oczywiście.
Mnóstwo pick-upów.
In 3/4 of a mile.
Holy
Take exit 249D, US 78, US 278,
Atlanta, powiem wam, miasto gigantyczne, 7 pasów, 8 pasów. Chyba muszę kończyć, żeby tutaj nie stwarzać zagrożenia, choć nasz samochód sprawdza się rewelacyjnie jak do tej pory. Słuchajcie, jesteśmy w Taco Bell. Michał, możesz przesunąć kamerę, pokazać. To jest taka knajpa, gdzie sprzedają tacosy. Ale zaraz dopytamy jeszcze tutaj sprzedawcę o więcej informacji na ten temat. I jedziemy dzisiaj na Florydę, czyli nad Zatokę Meksykańską. Jak do tej pory wyprawa się udaje, bardzo fajnie. Dwie ostatnie noce spędziliśmy w garażu, troszeczkę podziałaliśmy, budżet podreperowaliśmy, bądź też nie, nie wiem. Za tym to leniliśmy się, tak.
Się lenili. No.
<laughs> No i tak leci życie. Posłuchajcie krótkiego wywiadu z kolegą. Alright, we have Evin here. He's working in Taco Bell and I'd like to ask you why so many people coming to Taco Bell? Why is one of the most popular fast food chains in US? Why do you think so?
Mainly the thing with like fast food and stuff like that, it's mainly because it's quick and easy. And I think as a society, we live in a microwave type society, so we want everything fast like that. People don't really have the time to appreciate a sit down experience, really. Taco Bell has also have a reputation for about 70 years, maybe 60, just of good quality food and tacos.
That's your first job, correct?
This is my second job. My first job was at Steak and Shake.
Oh, second job.
I don't recommend it.
All right.
<laughs> It was pretty bad. It's a pretty bad job. Not great food, just borderline not great.
All right.
For most teenagers, I would say it would be very enticing.
Yeah.
It would also be very like, I don't know the word for it, but like in your face, like all of a sudden like that. But for me, my dad grew me up to work. I'm the workhorse of the family. Like I said, I have two jobs, and I try my hardest 110% every single time I work.
But now you have summer holidays, or you also have classes, school, like this class?
I don't have summer school, no.
All right. Because you're going to high school or not? Really?
I'm in high school, yes.
Yeah.
I'll be a junior next year. Yeah, planning my life ahead and everything. But for a teenager, it can be enticing and it can be scary.
Yeah, definitely.
And that's why I think a lot of teenagers don't want to work because they have everything handed to them.
Yeah.
Not having to work. I had to work off my truck when I turned 16. I had to do a whole bunch of stuff. So it depends where you work. So really, fast food is going to be more like customers, how they treat you.
Okay.
So customers are going to treat you more like not as great. They're going to treat you as their servants, but the people that you work with, it depends on who you are.
Oh yeah.
If you're going to be an introvert and you're going to not say anything, you're going to be pushed to the side. You're going to be, no one's going to talk to you. But if you be yourself, around other people, people will come to you and you'll have a good time at work, and hours will pass by faster.
Yeah.
And it also depends where you work. If you have a terrible boss and people are just rude and they don't do their job and you're doing everybody else's job, it's going to be terrible. But if you're doing your job, everybody else is doing their job, everything's going to ride nice and smooth. So it'll be good like that.
Yeah, because what we found out was that the service towards the clients is great. Like in the States compared with Europe, I would say people that serve are way nicer.
Yeah. Yeah.
But we don't know about the atmosphere within the team, right? So it probably also depends.
Right. For sure. And it's like, it also depends. So like if you go like downtown, it's going to be like more like near like more or less economic families and stuff like that, or less economic areas, really, neighborhoods. It's not going to be as great, but I think America has this sort of like companion towards everybody. Like I think we're all one big team.
Oh yeah. Yeah, I can feel that.
So I think patriotism is a high level for us.
Yeah, that's a good thing.
Yeah.
Yeah, very open.
Yeah, I'm happy to hear it. I'm happy to hear it because
Yeah. You can't experience America really in your whole life, honestly. America is so big. You can't really, Texas even. Most people that live in Texas don't leave Texas because there's so much in Texas to do. So a lot of people, they just come here for like a week, a month, and they're like, oh, this place sucks. But once you get to know the people, make some friends, and you get to know what America is, That's when
Yeah.
That's different.
But for reference, we are in Georgia, but you are from Alabama.
you learn. Georgia, Columbus.
Yeah.
I'm from Alabama, so I'm from Dothan, Alabama. I was born in North Carolina. They're kind of, I think, 8 hours away.
Which, by the way, is an awesome place.
Which part of North Carolina?
North Carolina, Charlotte.
Because we've been all right.
Oh!
I mean, that's the biggest city, right, in North Carolina.
Yeah. Yeah, yes.
We've been to Bone.
Bone?
Is it like in the mountains?
Boone.
Boone, Boone.
Boone.
Great, great place.
Yeah.
Great place to be.
That's pretty cool. I like North Carolina, mainly in the winter for the snow.
Oh yeah.
But I'm mainly from Alabama. I grew up with, I want to say incredibly country, but somewhat country of a family, and we would fish and hunt.
Awesome.
We knew how to skin and our own food, make our own food, stuff like that.
Do you have siblings?
I have a sister and I have a brother.
No. Awesome.
My sister is 14 and my brother is 6 now.
All right.
So,
So you're the leading kid.
yes, sir.
Awesome.
One second, I'm sorry.
Awesome. Thanks, man. Dobry jest.